A widać, że na miejscu tego zdarzenia pojawili się dwa jacyś przypadkowi, dwie przypadkowe osoby na skuterach. Za chwilę tutaj pewnie ich tutaj jednostka, bodajże chyba z tej Tukan, tak?
To jest tukan. Mhm.
Jednostka chyba z Urzędu Morskiego albo z portu ich zaraz tutaj przegoni. Ta zapora przeciwolejowa już widzę, że jest rozłożona przez strażaków. Także strażacy już tę czynność zakończyli.
Tu jeszcze w okolicach jest powalone drzewo. Kilka dni temu filmowaliśmy właśnie z tego nabrzeża, z naprzeciwka, demontaż okrętu podwodnego. I może tutaj spróbuję się obrócić i pokażemy Państwu to przewrócone drzewo. Ja tylko mam bratu parasol i spróbuję tutaj się obrócić. Zaraz Państwu pokażemy. O, jeszcze chwilkę. Trochę zmniejszę zoom. I zaraz zobaczymy, jaka była siła tego żywiołu. To będzie bardzo dobrze pokazane. O, już zrobimy małe zbliżenie. Jeszcze troszkę damy do góry. O.
O, proszę zobaczyć. Tu praktycznie to właśnie w wyniku tego żywiołu to drzewo dosłownie parę godzin temu runęło. I nie ma widać tutaj przejścia. Dopiero strażacy będą musieli zrobić to przejście. Widać, że nawet tu nie ma jak dojść z tej strony. Także no, siła tego żywiołu widać, że była bardzo duża. Jeszcze zrobimy małe zbliżenie tutaj na to drzewo. O. Tak jakiś rowerzysta próbuje przejść. Pewnie się uda. Ale widać, że przejście jest mocno ograniczone. Kończy nam się bateria, także za chwilę dodamy ten materiał i Państwo pewnie go zobaczycie. Będziemy na bieżąco tutaj relacjonować, co się dzieje. Także pozdrawiamy serdecznie.